Hi, moje ladies. Słuchajcie, dzisiaj trochę o tych relacjach duchowych, o których już powoli zaczynam mówić. Natomiast dzisiaj omówimy sobie jedną z najbardziej demonicznych, owianych grozą, bólem i nie wiadomo czym relacji duchowych, czyli relacji karmicznych. Dlaczego tak się źle o nich mówi? Dlatego, że przeważnie w świecie ezoterycznym przedstawiane są one z pozycji biorcy, czyli ty jesteś biorcą lekcji. Ktoś cię ma czegoś nauczyć i przeważnie jest to osoba kompletnie nieświadoma tego, co robi. A co gdybym chciała odczarować wam relacje karmiczne i powiedziałabym wam, że to ja dziś jestem w takiej relacji i to ja muszę człowieka czegoś nauczyć. O tyle mam to szczęście, że można powiedzieć mój uczeń i osoba, której będę pomagać, jest biorcą bardzo świadomym, bardzo uduchowionym, z czego jestem zadowolona, bo idzie nam to całkiem gładko. Mój osoba, mój biorca, można powiedzieć, jest, um, ma też to szczęście, bo ma osobę, która ma świadomość całego procesu, który się zadziewa. I teraz pytanie, skąd my to wiemy? Stąd? No nie. Z synastrii naszych kosmogramów. I teraz właśnie pokażę Wam, jak łatwo to można w synastrii zobaczyć. Nie będę omawiać szczegółowych, e, tak bardzo szczegółowych aspektów, bo nie chcę, żeby ktokolwiek znał tak dokładnie mój kosmogram. Natomiast powiedzmy sobie o tym. No i tutaj macie P, czyli mnie, i D, czyli osobę, e, która jest biorcą. Czyli Saturn mój w trygonie do węzła północnego D wskazuje na karmiczne zobowiązania. Partner ja pomaga partnerowi D w realizacji jego życiowej ścieżki, wnosząc strukturę i stabilność. To już się dzieje. To jest nasze główne zadanie.
e, i powoli je realizujemy. E, dwie następne lekcje już są za nami. Mam to szczęście naprawdę, że osoba biorąca, można powiedzieć, ode mnie te lekcje jest bardzo uduchowiona i to idzie bardzo prosto. E, Chiron mój w koniunkcji z Lilith D. Relacja może ujawnić głębokie rany i tajemnice. Tak, i tutaj były bardzo e, głębokie rany związane z dzieciństwem. Partner P, czyli ja, ma zdolność do uzdrawiania bolesnych doświadczeń partnera D, co jest wskazówką karmicznego uzdrawiania. Tak, zgadza się, tutaj e, przerobiliśmy, można powiedzieć, razem. Ja, można powiedzieć, nakierowałam e, i, i poszło to dość gładko. To chyba było nasze jedne z najłatwiejszych e, zadań, które wykonaliśmy. Natomiast to wiązało się również z pożegnaniem pewnych osób w życiu osoby D. Następnie trzecia lekcja. Węzeł północny P, czyli mój w opozycji do Plutona D. Intensywne połączenie sugerujące konieczność transformacji i pracy nad głębokimi wzorcami związanymi z kontrolą i przemianą. I tutaj aspekt zachodzi z poczuciem kontroli w życiu zawodowym. I tutaj lekcją ode mnie było pomóc człowiekowi, żeby nauczył się odpuszczać, że nie musi tej kontroli mieć. I w momencie, w którym jesteście biorcą w takiej relacji, w której jestem ja, to ona jest bolesna. Ale w momencie, w którym obie osoby są świadome całego procesu i tych zadań, o których przed chwilą mówiłam, jest to dużo prostsze. I możecie takie rzeczy wyłapać sobie właśnie w synastrii kosmogramu. Nie idziecie wtedy do tarocistki, tylko robicie synastrię kosmogramu i na bazie kosmogramu tej synastrii jesteście w stanie rozpracować sobie te lekcje z daną osobą. W większości relacji duchowych nie określamy ich dywinacją w postaci tarota czy innych form dywinacyjnych, czy też kartomancji.
Przede wszystkim pierwszą rzeczą, którą powinniśmy sprawdzić, jeśli chodzi o relacje duchowe, to właśnie synastrię kosmogramów, czy kompatybilność Human Design, macierz przeznaczenia, czy tam matryca, e, numerologia, czy też aparatem Nareta, jak to jest e, z tymi zależnościami. Bo w momencie, w którym na przykład aparatem Nareta sprawdzilibyśmy sobie me, moją relację z osobą D, to w tym momencie aparat Nareta wskaże, że wręcz ta oso- osoba ze mnie czerpie, bo jest biorcą, bo ja daję lekcje. Więc tak to będzie wyglądać w określeniu dynamiki, jeśli chodzi o aparat Nareta. Relacje duchowe określamy w synastrii kosmogramu, nie za pomocą dywinacji, bo dywinacja to zdecydowanie za mało.